Jeśli chodzi o ogólnie Mateusza, no to uważam, że naprawdę to, co on wyprawia teraz, to jest jedno wielkie wow. Jak oglądałem tę walkę, to nie dość, że całą walkę przestałem i po prostu trzymałem się za głowę, no bo uważam, że Zgadza się.
Ty go znasz osobiście, nie? Mhm.
Inaczej no, to jest niemożliwe, żebyśmy działali i nie znali się, ale to, w jaki sposób on ciężko pracuje, to jest, uważam, że przykład.
Mhm.
Uważam, że jest on ikoną i on sięgnie po ten pas. Po prostu
Też mi się tak, chociaż kurde z Islamem to nie jestem pewien. Zobaczymy, bo liczę, trzymam kciuki za niego, ale po drugiej stronie stoi Islam i wiem, że on też jest mocny.
Tsarukyan też miał zniszczyć Mateusza.
Mhm.
Przecież bukmacherzy mówili, że przegra, a co zrobił?
Mhm. No, w każdym razie trzymam za niego kciuki. Wolę, żeby Gamrot wygrał, ale Islama też lubię. I nie sądzę, żeby Oliveira był w stanie pokonać Islama.
Nie, nie ma opcji takiej.
Też mi się tak wydaje.
Uważam, że przegra i zaryzykuję stwierdzenie, że to jest maksymalnie do trzeciej rundy.